No cześć, idziecie z nami? Dzisiaj wyruszamy w ciekawą podróż po gdańskich zabudowaniach stoczniowych i będziemy starać się dostać w miejsca takie mniej uczęszczane, bo głównym naszym celem jest dostać się na ścieżkę dydaktyczną. Lecimy zwiedzać Stocznię Cesarską i żeby się tylko telefon nie przewrócił, bo stoi na statywie. Ruszamy. Teraz znajdujemy się w jednym z budynków stoczniowych, które powstały na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, w tak zwanym esie, czyli w budynku, w którym były produkowane silniki do okrętów i statków wszelkiej maści, które były produkowane na terenie stoczni wówczas cesarskiej. I jak mówią wszelkie przewodniki odnośnie tych terenów, większość z tych budynków właśnie z tego czasu pochodzi i właśnie można sobie skojarzyć po takiej charakterystycznej ceglanej zabudowie, że pochodzi to właśnie z tych czasów tak zwanych przemysłowych. No to tutaj mamy już pierwszą dziurę, do której trafiliśmy, ślad po jakiejś yy, starej kotłowni. No i co, jesteśmy już na szlaku właśnie tej stoczni cesarskiej. Śniegu napadało, jest trochę klimacik. No i szukamy. Szukamy tych takich miejsc, do których normalnie ludzie nie wchodzą, bo takie lubimy najbardziej. I ogólnie spotkała nas chyba niespodzianka, bo myślałem, że na tego żurawia wejść się nie da, ale chyba da się wejść z tym, że za opłatą. No i jest miłe zaskoczenie. Stoimy sobie przy okręcie Nordstjernen, przy statku. No i co? Pakujemy się na dźwig. Będziemy stopniowo relacjonować naszą wspinaczkę niebezpieczną. A Magda dzielnie przed do przodu. A, robi wrażenie. No jeżeli ktoś ma lęk wysokości, to zdecydowanie nie polecam, chociażby z tego względu, że tutaj są te, barier- te barierki strasznie nisko. Łatwo tu o wypadek. Szczerze powiedziawszy, dlatego trzeba być ostrożnym.
No, fajnie jest, fajnie.
Jestem na dźwigu.
Tak, jesteśmy na dźwigu.
Nie poddam się.
Jak wrażenia?
Bo odnośnie lęku wysokości to trochę mi ciężko, ale nie poddam się.
No, zobaczcie, jak to tutaj wchodzi, idzie dalej. Dobra. Zrobimy relację, jak będziemy troszkę wyżej, bo tutaj trzeba się naprawdę trzymać, a niestety nie posiadam GoPro. No szczerze powiedziawszy, nie spodziewałem się takich atrakcji dzisiaj. Wieje okrutnie, ale naprawdę warto i nie jest drogo. Tylko dwie dyszki od osoby.
Co? Robimy statek?
Dobra, budujemy statek teraz. Przed nami Olivia Business Center, gdzieś tam w oddali. Nie wiem, czy trafię paluchem. O tu. Gdańska Stocznia Remontowa przed nami. I niestety wyżej się już nie da wejść, ale i tak jest fajnie. Bardzo.
Legalnie się nie da.
Legalnie się już dalej nie da wejść, ale no nie będziemy kombinować oczywiście. Nawet jeśli byśmy chcieli, to jest i tak o, warunki śniegowo-śnieżne. Tutaj z kolei mamy widok na stadion. No, tak średnio widać, ale no niestety jakość. Jakość, ja wiem, że jakość jest średnia, nawet może i średnia minus, ale staramy się jak możemy. Na razie z tym, co mamy. Terminal kontenerowy przed nami. Tutaj Magda. Widok na Magdę. Most Jana Pawła. I tam mamy widok na Muzeum drugiej Wojny Światowej oraz na nadchodzący zachód. O, proszę bardzo. Centrum sterowania tymże maszynem. Niestety nie pokażę za dużo, bo właśnie. No i teraz bardzo ostrożnie, bo mamy widok w dół.
Kurde, zawsze chciałem uprawiać coś takiego jak urban climbing, czyli taki odłam urbexu polegający na wspinaczce właśnie na takie miejsca opuszczone. Ale teraz już wiem, że chyba jednak nie byłoby to łatwe. Byłoby to dla mnie wyzwanie i nie wiem, czy dałbym po prostu radę. Byłem na Orlej Perci, byłem w górach niejednokrotnie, ale takie konstrukcje to chyba trzeba się do tego urodzić po prostu. No i tak właśnie się schodzi z żurawia powstałego w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim roku, także swoje lata on też już ma. Ostatni rzut na punkt widokowy. To jest żuraw, tak jak wspomniałem wcześniej, z sześćdziesiątego drugiego roku. Ma wysokość czterdzieści metrów i waży trzysta pięćdziesiąt ton, a podnosi w tym momencie chyba jeszcze ozdobę z Mystika, czyli pentagram. Proszę bardzo. No tak, yy, z racji, że Magdzie się przypomniało,
Że nie ma, że złe warunki pogodowe.
<laughs> nie ma, że złe warunki pogodowe, a dawno tego nie robiliśmy, także <laughs> spontaniczne, spontaniczne pompki.
A chodzi o?
Myślę, że kiedyś mi odbije i spróbuję wejść na ten dźwig, ale nie teraz, bo no, warunki są śliskie. To będzie wyzwanie dla mnie i dla Konkiego. <laughs> Właśnie Magda zwróciła uwagę, że sam dźwig stoi dosyć daleko od nabrzeża tak naprawdę i nasze podejrzenia dotyczą faktu, że tutaj może kiedyś szły jakieś, nie wiem, gdzieś tutaj jakieś tory i po prostu jakiś y, towar był ładowany na wagony albo na jakieś inne przemieszczające się szachrajstwa wymyślone przez człowieka. No i tak.
To urbex czy to nie urbex? Kto zgadnie?
O matko, jaki P R L.
Mhm. No, jesteśmy w rekon- zrekonstruowanym pomieszczeniu biurowym Stoczni Gdańskiej. No ciekawostka bardzo. Jak długo żyję w tym mieście, tak długo nie widziałem tego miejsca.
Świetna jest i wstęp wolny.
Wstęp wolny. Także jeżeli potrzebujecie pomysłu na spędzenie wolnego popołudnia, polecamy całym serduchem. Ja się tak wkręciłem w klimat tego miejsca, że szukałem w tym jakiejś daty, czy to nie jest właśnie z jakichś lat osiemdziesiątych czy siedemdziesiątych, ale to jest po prostu przewodnik kulturalny, także hehe. Marcin. Nie mój instrument niestety, także koncertu nie będzie. Dziękuję.
Co to jest?
Serce? Takie na niby? Sprzedam dziewictwo. Raz, drugi, z trzecim stracę z przyjemnością dawania siebie dla zysku. Zlicytuję wszystkie narządy, bez których nie da, bez których da się żyć. Do ostatniej kropli krwi. Wątroba, nerka, przeszczep za przelew. Gra na organach o najwyższą stawkę o serce. Napis jest tutaj widoczny. Wydaje mi się, że te niedostępne miejsca, te hale, o których wspominałem wcześniej, to to są chyba te kupki gruzu przede mną. Więc myślę, że z racji rewitalizacji tych terenów, no chyba typowego urbexu nie uświadczymy, ale i tak uważamy, że warto się tutaj wybrać. Jeżeli coś jeszcze znajdziemy, to na pewno znajdzie się to dalej na filmiku. A ten budynek, w którym przed chwilą byliśmy, nazywa się Mleczny Piotr, jeżeli by ktoś szukał. Polecamy.
No i ostatnie ujęcie ostatniego budynku, do którego wchodzimy, to jest budynek kuźni. I proszę bardzo, ciemność widzę. Da się to naprawić? Dobra, nade mną się zapaliło światło, już się nie pali. O, ale tak to wygląda od środka. No zapal się światełko. Kopię prądem? Nie kopię, dobra. No i tak wyglądały właśnie hale, zanim przestały być czynne. Można to nazwać kontrolowanym urbexem. Tutaj gdzieś jeszcze była taka wielka prasa hydrauliczna, a nie wiem, czy to nie jest to właśnie. Tak, bardzo możliwe, że to jest to. No i dobra. Ostatni nasz budynek, który zwiedziliśmy. Uciekamy. A jednak udało się coś jeszcze zurbeksić. Tutaj nasza wyprawa się kończy, także nie opuszczajcie nas i widzimy się następnym razem. Do zobaczenia.
A mieliśmy iść? Tak. <laughs> Zajebiście. Poszedłeś sobie, pa!